Chciałbym zacząć ten materiał słowami idź grać, a nie recenzję oglądasz, ale nie mógłbym tego zrobić z czystym sumieniem. Hollow Knight jest wyjątkową grą, pewnym fenomenem i im dłużej grałem, tym bardziej odnosiłem wrażenie, że paradoksalnie to jej największy problem, że nieważne jak wiele chamskich, perfidnych, nieuczciwych kłód twórcy rzucą graczom pod nogi, to i tak wszystko im będzie wybaczone. Hej, to Hollow Knight, nie hejtuj, ma być trudno. Studio może sobie robić co chce. Ja lubię trudne gry, lubię wyzwania, uwielbiam wszelkie soulsy czy metroidvania. Teraz to chyba moje ulubione gatunki, ale Silksong jest absurdalnie trudny i to niestety w negatywny sposób. Wielu z was pisało pod moimi materiałami z rankingu bossów, polecam, link w opisie, że się odbiliście przez zbyt wysoką trudność. Internet też huczy od takich opinii i doskonale je rozumiem. Wydaje mi się, że tu najlepiej się odnajdą najbardziej hardkorowi gracze, którzy kochają być orani i spędzą setki godzin w jednej grze, żeby ją całkowicie wymasterować i pozaliczać wszystkie porąbane wyzwania. Ja do Silksonga mam bardzo mieszane odczucia i zaraz wyjaśnię dlaczego. W ogóle jeśli grałeś, to napisz od razu komentarz, jakie są twoje wrażenia, bardzo chętnie potem poczytam. Dobra, lećmy od początku. W Hollow Knight Silksong wcielamy się w Hornet, którą znamy z pierwszej części. Nawet była całkiem fajną bossówą. By the way, absolutnie nie trzeba nadrabiać pierwszej części przed Silksong. Fabularnie się łączą, ale nie jest to na tyle istotne, żeby popsuć zabawę. Sam nie za wiele pamiętałem. Gra to Metroidvania i dosłownie całość to na zmianę walka, platforming i eksploracja, albo wszystko naraz. Od pierwszych, prościutkich kroków po ostatnie, największe wyzwania. Cel rozgrywki, główny punkt fabuły, jest jasny. Hornet w pierwszej cutscence jest prowadzona w klatce do Cytadeli, uwalnia się i postanawia, że faktycznie odwiedzi Cytadelę na własnych warunkach i poszuka odpowiedzi kto i dlaczego ją porwał. Nie będzie to łatwe zadanie, oj zdecydowanie nie, więc na przestrzeni gry oczywiście będziemy musieli rozwijać naszą bohaterkę, wzmacniać HP, obrażenia i poznawać jedwabne, jedwabiste, zajedwabiste, potężne skille. Pod wieloma względami to stary, dobry Hollow Knight z dodatkowymi bajerami. Ogrom ulepszeń, skilli, buildów wciąga i zachęca do testów, może nawet do zagrania jeszcze raz w totalnie nowy sposób. Osiągnięto to m.in. poprzez wprowadzenie herbów. Każdy z nich daje Hornet inną bazową cechę plus różnego rodzaju sloty na skille i narzędzia. Defensywne gadżety, pułapki czy pasywne wspomagacze. Niektóre są zrównoważone, a inne mocno nastawione na przykład na agresywne podejście. Klimat jest świetny, grafika absolutnie przepiękna, lokacje naprawdę robią wrażenie i muzyka też jest super. Choć uczciwie mówiąc, muszę powiedzieć, że jest gorsza niż w jedynce i zdecydowanie mniej utworów wpada w ucho. W skrócie, Silksong większość czasu jest genialny. Walka, platforming, eksploracja mega wciągają, dają masę satysfakcji i przy każdej sesji wywołują syndrom jeszcze jednej tury, jeszcze 10 minut, jeszcze trochę tej lokacji. Ale, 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 ale. To wszystko jest regularnie podkopywane absurdalnymi spajkami trudności, mega chamskimi, perfidnymi, irytującymi, nieuczciwymi sekcjami, czy to platformowymi, czy arenami wrogów. Wyzwania bywają masakrycznie wyśrubowane i frustrujące. I to w taki przesadzony sposób, że ostateczne pokonanie ich nawet nie daje satysfakcji, tego przyjemnego dreszczyku sukcesu, a raczej delikatne uspokojenie nerwów i chwilową ulgę, że wreszcie to gówno przeszliśmy, choć pewnie zaraz będzie kolejne, podobne. Hitboxy są dość dziwne, przeciwnicy potrafią wyprowadzać kombosy, w których tracimy absurdalną ilość HP pod rząd, a czasem, gdy używamy skilli, przy których nie możemy się ruszać, to oni mogą w nas bez problemu wlecieć i nas zabić. Ulepszenia Hornet zdobywa się powoli i często w ogóle nie ma do żadnych dostępu, więc nie dziwię się, że niektórzy się po prostu zacinają i odpuszczają. Wiadomo, można teraz rzucać git good, git good, ale ja się kurde czułem, jakby twórcy robili to na złość. A masz, a masz. A to wytrzymasz? A to dowalimy ci bardziej. Kurde, uwielbiam trudne gry, ale Silksong często zdaje się być nieuczciwy albo na siłę sztucznie trudny. Doskonałym przykładem są tu różne absurdalne, trudne i długie backtrackingi do bossów. A skoro jesteśmy przy bossach, generalnie mi się podobały, polecam raz jeszcze mój ranking, ale często to monotonne, nudne gąbki na pociski z przydługimi walkami. Na domiar złego, za bossów prawie nigdy nie dostajemy żadnej nagrody. Mega to rozczarowuje, szczególnie po trudniejszych walkach. Czuć, że czegoś brakuje. Jednym z najgorszych aspektów nowego Hollow Knighta jest ekonomia. Od razu zaznaczę, że grałem tuż po premierze, kojarzę, że później było to w jakimś stopniu poprawiane. Mamy dwie główne waluty. Różańce, używane do kupowania prawie wszystkiego, i odłamki skorupy, używane głównie do regeneracji naszych bojowych narzędzi. I tych zasobów jest mało, a płacić trzeba prawie że za wszystko, często niemałe kwoty. Chcesz odblokować ławkę, żeby się uleczyć i odblokować checkpoint? Wyskakuj z hajsu. Co zabawne, czasami ławka się odblokowuje tylko na parę sekund. Użyj raz i spadaj. Chcesz odblokować szybką podróż, żeby następnym razem nie zapierdzielać tu 20 minut przez irytujące sekcje? Wyskakuj z hajsu. Chcesz dostać mapę, żeby się jakkolwiek orientować w ogromnym, złożonym świecie? Wyskakuj z hajsu. Chcesz kupić przydatne narzędzia albo istotne ulepszenia postaci? Wyskakuj z hajsu. I nie wspomnę tu już nawet o milionie mniej istotnych, drogich przedmiotów albo miejscach na mapie, gdzie płacimy początkowo w sumie nie wiedząc za co. Płaci się tu za wszystko. I okej, wiele z tych rzeczy jest opcjonalnych, ale blokowanie checkpointów, szybkiej podróży, sensownej mapy jest po prostu perfidne i mega psuje tempo gry, bez powodu karając gracza, blokując mu normalny, sensowny postęp. Normalne zwiedzanie mapy i zabijanie wszystkich absolutnie nie wystarcza nawet na te podstawowe potrzeby, przynajmniej przez sporą część gry. Silksong regularnie wymusza grindowania i ja nawet na samym końcu gry, gdzie odhaczyłem prawie wszystko, co się dało, musiałbym jeszcze sporo pogrindować, żeby dokupić wiele brakujących przedmiotów. Absurd. No i jeszcze druga waluta, skorupy. Wypada nieco lepiej, ale głównie dlatego, że używałem niewielu narzędzi i mocno oszczędzałem. Narzędzi używałem głównie na trudniejszych bossach, więc każda próba zużywała pewnie kilkadziesiąt odłamków. Gdyby mi gorzej szło, to regularnie by mi ich brakowało. I albo miałbym utrudnione walki z bossami, albo musiałbym jeszcze więcej grindować. Masakra. Ostatecznie Hollow Knight Silksong mega mi się podobał. Ciężko mi się było oderwać. Uwielbiałem zwiedzać ten piękny, kolorowy świat, a w najlepszych, świetnie zaprojektowanych sekcjach walka czy platforming dawały mega satysfakcję. Niestety ta magia często wyparowywała i miałem wrażenie, że twórcy na siłę chcą mi dowalić i śmieją się z absurdów, które przygotowali. Potem ta magia trochę wracała, znowu znikała i ostatecznie tytuł zostawił po sobie gorsze wrażenie, niż by mógł. Potencjał był ogromny i moim zdaniem niestety nie wyszło to idealnie. Czy polecam Silksonga? Kurde no, polecam. Mimo wszystko jest genialny. Szczególnie, że można go dostać za śmieszne pieniądze, jak na to, co oferuje. Ale nie nastawiajcie się na idealny, nieskazitelny, wspaniały tytuł, z którego wyniesiecie czystą rozrywkę. Możliwe, że zostawi wam masę frustracji i nawet nie będziecie mieli ochoty go dokończyć. Dzięki bardzo za obejrzenie. Jeśli ci się podobało, to będę wdzięczny za lajka i suba. Mi to bardzo pomaga w rozwoju kanału, a ty nie pominiesz podobnych treści, rankingów, recenzji i polecajek. Do następnego!